Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a ja witam was w update'cie wrześniowym. Update wrześniowy nagrywany pierwszego września po godzinie, a właściwie o godzinie dwunastej dziesięć. Słuchajcie, jako że mamy wrzesień, to warto powiedzieć, co będzie się działo we wrześniu na kanale i o ogólnie. Otóż, jeśli chodzi o filmy, no to wiecie, filmy będą pojawiały się może nie tyle co nieregularnie, ale będą pojawiały się w zależności od tego, na którą będę miał zmianę, czyli jeśli na przykład będę miał zmianę na pierwszą, no to film pojawi się po południu. Jeśli będę mieć na popołudnie, no to film pojawi się rano. A jeśli będę mieć wolne, no to film pojawi się około godziny dziesiątej i ko-, około godziny szesnastej, siedemnastej. Jakoś tak. A więc standardowo można rzec. Ale właśnie, jako że mamy wrzesień, no to oczywiście wiadomo, tak idą ludzie do szkoły, część wraca na e, kierunki studiów, które e, zaczyna, e, rozpoczynają się we wrześniu, inne rozpoczynają się tam w październiku, a jeszcze inne tam w listopadzie, czy kurwa kiedyś tam. A jako że ja na studia nie poszedłem, z racji tego, że pff, no powiem wam szczerze, już miałem tak cholernie dość nauki, że... Ale mm, może kiedyś na studia pójdę. Na studia zrobienia hałasu w lesie karabinem. Najlepiej maszynowym, z podłącz-, w, który będzie sprzężony z armatą czołgową. <laughs> Ale takie, wie-, e, takie, e, śmieszki, heheszki. Słuchajcie, moi drodzy, wrzesień. Co będzie się działo we wrześniu? A toż, moi drodzy, we wrześniu będzie beta Call of Duty Vanguard. I ja oczywiście tą betę zamierzam ograć, powiedzieć o niej co, e, myślę i no zaprezentować wam przede wszystkim bronie oraz dodatki, które w tejże becie się pojawią. A pojawi się ich całkiem sporo i z tego co wiem pojawi się tam pewien radziecki R K M, który możecie znać chociażby z Call of Duty World at War, z, który to pojawił się wraz z premierą w dwa tysiące ósmym roku i wraca po trzynastu latach nieobecności w serii CoDa i będzie to tak naprawdę jego trzecia wizyta w serii Call of Duty. Mowa to tu o R K M-ie D P dwadzieścia osiem, czy też D P dwadzieścia siedem, albo po prostu D P.
Czyli Diegtiariow Piechotny. Oczywiście będę też omawiał dodatki, które w becie się pojawią, ale oczywiście o samym Call of Duty Vanguard jeszcze się wypowiem w przyszłości, jak przy-, przyjdzie czas. Oczywiście w przyszłości. <laughs> Ale słuchajcie, co będzie się działo przede wszystkim u nas na kanale? Przede wszystkim e, dalej będzie ciągnięta e, seria filmów Moja kolekcja gierna. Jeszcze tak naprawdę jej e, nie skończyliśmy, a z racji tego, że co jakiś czas e, w takich e, turach po prostu się pojawia, no to e, właśnie prawdopodobnie po tym filmie zabieram się za nag-, nag-, także nagrywanie tej, e, że serii. Dodatkowo e, będzie oczywiście, e, będą pojawiały się podręczniki broni, tak więc e, tutaj e, przede wszystkim Call of Duty Classic. Nie wiem, czy Call of Duty Classic uda mi się nagrać e, w całości w tym miesiącu. Bardzo bym chciał, ale wiecie, człowiek swoje, a życie swoje. Masz plany, no to musisz je niestety, ale zrewidować. Tak jak chociaż taka mała dygresja, jutro miałem mieć wolne, ale niestety wolnego mieć nie będę. Więc fajnie. Dzisiaj też teoretycznie miałem iść do pracy, jako że mam dzień wolny, ale stwierdziłem, no halo, skoro mam dzisiaj dzień wolny, no to sorry, okej, jutro mogę poświęcić. Nie ma problemu. Ale słuchajcie, wracamy. Otóż nie tylko na kanale, e, nie tylko będę ogrywał chociażby Assassin's Creed Odyssey czy Call of Duty Black Ops Cold War, które będzie mieć, nazwijmy to, doładowanie e, sezonowe, gdzie pojawią się nowe dane w trybie zombie, które oczywiście zamierzam, a jakże kurwa, zdobyć. Zamierzam zebrać je wszystkie i Black Ops Cold War na w ogóle nie ruszać do momentu, że wystartuje, aż wystartuje sezon szósty. No, tak więc a sezon szósty wystartuje szóstego, paź-, piąty albo szósty październik, jakoś tak, ale to wiecie, w swoim czasie. Do października jeszcze jest w chuj czasu. Chociaż w momencie, kiedy publik-, mogę, zanim opublikuję ten materiał, to już może być kurwa trzeci tydzień września. <laughs> Chociaż pewnie tak nie będzie. Ale no właśnie, skoro powiedziałem wam, co może, e, co na kanale będzie, jakie filmy będą się okazywać, co mniej więcej we wrześniu, to e, czas na tak zwany plan, który został zrealizowany mniej więcej w okolicach dwudziestego dziewiątego trzydziestego sierpnia. A mowa tutaj o tytułach, które e, miałem przejść i są w tak zwanej pierwszej, nazwijmy to, e, w pierwszym etapie produkcji filmów, żeby je później po prostu móc wrzucić e, do paczki i może nie tyle co o nich zapomnieć, ale po prostu e, mieć pewność tego, że zrobiłem, e, nagrałem z tych gier wszystko, co chciałem, więc mogę z czystym sumieniem, sumieniem je zapakować, schować i odłożyć i zrobić miejsce na kolejne tytuły. I właśnie udało się ten plan zrobić. Ja postanowiłem sobie taki, że w tym roku bym chciał e, zakończyć. Co prawda nie zrobiłem e, pewnych tytułów, które zakupiłem jeszcze, może nawet nie tyle co nie odpalałem, ale o, chociaż nie, przepraszam, odpalałem na dziesięć piętnaście minut, e, ale koniec końców wolałem się skupić na tym, co e, w tej jest, że tak powiem, rozgrzebane, wrócić do tego, zro-, złożyć to do kupy i później po prostu e, robić z tego ewentualnie filmy, a kolejne, że tak powiem, nowsze tytuły, które by zakupywałem, będą po prostu w, kol-, w następnej kolejności. Tak więc od czego będzie? Otóż, moi drodzy, zaczynamy od wersji hardcore, czyli Call of Duty Black Ops trzy. I zamierzam, uwaga, przejść tą grę na realistycznym. Tak jest. Jako że jest tutaj poziom tak zwany realistyczny, za który jest oczywiście, a jakże kurwa osiągnięcie, no to zamierzam to osiągnięcie zdobyć. I kurwa nie wiem, ile czasu mi to zajmie, ale obstawiam, że zajmie mi to czasu w chuj. Z racji tego, że na realistycznym, na weteranie kurwa dawno nie, bądź co bądź, ale jednak mimo wszystko nie grałem, jeśli chodzi o Koda czy jakąkolwiek inną grę. Mm, ostatni raz na weteranie, kurwa, co ja przechodziłem? Chyba World at War. Albo Go, nie, przepraszam, chyba Ghosta. Ale tam był, no tak, tam był weteran, a nie, nie re, by, a realistycznego nie było. Więc Call of Duty Ghost było takim ostatnim, albo Black Ops dwa, kurwa, nie pamiętam, powiem wam szczerze teraz. Teraz mam mętlik, co ostatni chyba... A może Sniper Elite trzy na realistyczny? Kurwa, nie wiem, nie pamiętam, naprawdę. <laughs> W każdym bądź razie to było tak dawno, że no powrót na wrzucenie się na głęboką wodę ee, z, na, z realistycznym w Call of Duty Black Ops trzy może zakończyć się tym, że e, zamiast zakończyć tą grę we wrześniu, to kurwa skończę ją we wrześniu dwa tysiące trzydziestego piątego roku. <laughs> Ale pewnie zrobię to szybciej, czyli minimum w trzy lata. Jeśli nie szybciej. E, tak więc Call of Duty Black Ops trzy będę ogrywał, ale nie będę robił filmów, że hej, przeszedłem grę taką i taką, na sto procent zrobiłem co chciałem i tak dalej. Nie. Ja po prostu w update'ach będę e, mu-, mówił co i jak. A to, e, to jest taki plan B w tym roku, e, który zamierzam zrobić i który pow-, powiem wam, e, co będzie się, e, że, no, działo. Tak więc do planu B, pier-, e, pierwsza część planu B Call of Duty Black Ops trzy na realistyczny. Dalej, dalej mamy Call of Duty Modern Warfare Remastered, również, co prawda tu realistycznego nie ma, ale jest weteran, a jako że przechodziłem Call of Duty cztery Modern Warfare w tym roku na weteranie, tak więc mogę mniej więcej e, domyślać się, czego mogę się spodziewać. Mam nadzieję, że niektóre misje będą lekko łatwiejsze niż te, które były no, w oryginale. Dalej. Dalej mamy Sniper Elite cztery Italia. Sniper Elite cztery Italia. Tutaj owszem, będę chciał przejść grę również na każdym stopniu trudności i tak dalej, włącznie z realistycznym, oraz wymaksować e, każdą broń, czyli po prostu na każdej broni zdobyć, e, czy też odblokować, jak to e, zostało ładnie e, nazwane, e, złotą skórkę, chyba, czy jakoś tak. I faktycznie tutaj mogę się przy... Nie, w sumie kamuflaż to to może już nie jest, e, ale bardziej no właśnie taka typowa złota skórka, że z jakimiś tam e, elementami kosmetycznymi, które z lekko zmieniają tak naprawdę wygląd broni, to faktycznie można, można nazwać to za e, skórkę. Tak więc Sniper Elite cztery Italia też idzie do tego planu. I przechodzimy do serii, właściwie no, do dwóch odsłon serii, które e, również lubię. A jako że chyba na sto procent, znaczy jeden tytuł zrobiłem na sto procent, ale nie wymaksowałem tam broni, tak więc to mi jeszcze zostało, ale w drugim tytuł, o ja pierdolę, tego jest od cholery. Słuchajcie, moi drodzy, e, chodzi mi tutaj o Assassin's Creed Unity. Assassin's Creed Unity przeszedłem, ale nie zrobiłem go na sto procent, tak więc po Sniper Elite cztery, e, no Unity e, bądź co bądź będzie przeze mnie ogrywane. Najpierw e, zamierzam przejść grę na sto procent, co prawdopodobnie będzie wiązało się z tym, że niektóre misje będę przechodził po kilkanaście razy, żeby jakoś tak dość efektownie, może nie tyle co efektownie, ale po prostu efektywnie e, wiedzieć, w którym miejscu, co mam zrobić, gdzie się ruszyć i tak dalej, więc może być ciekawe. A jeszcze doprowadzając do tego, że hmm, hej, jeszcze tu, tu sporo broni do wymaksowania, no to Unity, oj przy Unity, oj kurwa Unity, ja pierdolę.
Dalej. Ko- Call of Duty. <laughs> No, widzicie, już przed chwilą mam na myśli Call of Duty. Tutaj patrzę się na Call of Duty, wyciągam asasyn, asasyna i mówię Call of Duty. No, <laughs> Assassin's Creed Syndicate. Jest to, to gra, którą faktycznie zrobiłem na sto procent. Jeśli chodzi o cały wątek główny, fabułę, e, tak naprawdę został mi tam tak naprawdę e, broń do wymaksowania, e, tam stroje e, dla, zarówno dla Evie, jak i Jacoba oraz tak naprawdę pozbieranie jakichś tam jednej dupianych znajdziek, które nie oznaczają się na mapie. No chyba że jesteś w promieniu osiemdziesięciu metrów, to wtedy kurwa łaskawie się pokażą. No, kurwa, dlaczego nie? Więc Assassin's Creed Syndicate także będzie e, przeze mnie ogrywany i żeby nie było, każdy z tych tytułów, który teraz omawiam, również na kanale się e, pojawi. Zarówno pojawią się podręczniki broni, jak i pojawi się moje przejście tych gier specjalnie dla Was. Dalej. Dalej mamy Battlefield jeden. Battlefield jeden tutaj zbytnio tak naprawdę jeśli chodzi o broń nie ma co maksować, tylko i wyłącznie kampania do przejścia na... Chyba tam bodajże został mi jeszcze normalny i chyba tr- e, trudny poziom trudności. Trudny poziom trudności. Ja pierdolę. <laughs> Wiecie o co chodzi. Dalej. Dalej Battlefield pięć. W Battlefieldzie pięć e, również mam trochę broni do wym... Kurwa, trochę. sześćdziesiąt parę broni. Faktycznie trochę. E, do wymaksowania, czyli tam wiecie, sześćset zabójstw i tam e, biegłość, czyli, czyli tak zwane fabrycznie nowe. Oraz kampania do przejścia na normalnym, na trudnym i na hardcore. Nie, tu nie ma weterana jak w Call of Duty, jest hardcore. Więc będzie hardcore, będzie, będzie zajebiście, ale chyba brakuje mi tylko i wyłącznie trzech osiągnięć, żeby zrobić calaka, czyli wszystkie osiągnięcia w Battlefieldzie pięć. Ja kurwa tego calaka zrobię i zdobędę. Kurwa i wtedy nagram, nagram specjalny materiał. Hej, wymaksowałem Battlefielda pięć! Co prawda tylko w osiągnięciach, ale jednak. <laughs> Dalej. Dalej mamy Call of Duty Infinite Warfare. Moim zdaniem dość niedoceniany tytuł, jeśli chodzi o Call of Duty. I, i powiedziałbym, że jeden z lepszych kodów ostatni, w przeciągu ostatnich dziesięciu lat e, bym nazwał. Zresztą pojawił się w takim e, materiale, który zamierzam nagrać jakoś na przełomie grudnia i stycznia.
Odnośnie tytułów, które zagrałem na konsoli w, prze-, w przeciągu dzie-, dziesięciu lat oraz pewnych serii, które w przeciągu tak naprawdę dziesięciu lat, e, się pojawiły. Więc myślę, że może być to na dość ciekawie. E, Call of Duty Infinite Warfare, tutaj tak naprawdę kampania, jeśli chodzi o maksowanie broni, to na tym się zbytnio nie skupiam. E, zra-, może nie, nie tyle co z racji tego, że multik jest już po prostu martwy, ale bo gra naprawdę sporo osób, chyba tam bodajże trzydzieści czterdzieści tysięcy osób, ale w godzinach takich jak ja gram ciężko jest znaleźć osoby. Bo w momencie, kiedy ja na przykład jestem w pracy, to ludzie grają, a kiedy, e, ja gram, to wiecie, ludzie są po prostu gdzie indziej. Więc Call of Duty Infinite Warfare do przejścia na weteranie na pewno będzie. Dalej. Co my mamy dalej? Dalej mamy Call of Duty, kurwa. Call of Duty, Call of Duty, kurwa. Mm, ciekawy podtytuł. <laughs> Call of Duty Modern Warfare. E, do przejścia również na weteranie, czy tam na realistycznym, chyba na weteranie maksymalnie są osiągnięcia, więc na weteranie będę przechodził, bo kurwa nie będę się męczył z realistycznym. Skoro jest osiągnięcie w Black Ops trzy, żeby przejść na realistycznym, a w Modern Warfare nie ma, no to po chuj mam się męczyć, tak? E, więc Call of e, Modern Warfare oczywiście będzie przeze mnie ogrywane. Jest też przeze mnie ogrywanie, jeśli chodzi o multik. Zresztą niedawno też widzieliście materiał, gdzie faktycznie pokazywałem, iż za, zrobiłem tam mistrzowską wizytówkę za ponad dwa tysiące zabójstw na jednym karabinie. A, tych, a jako że tych broni jest tam sporo, tak więc kurwa jeszcze sporo czasu przy Modern Warfare spędzę. No i sam Warzone też wiadomo, no to kurwa jakieś tam zadania dla operatorów i tak dalej, nie? Więc będzie fajnie. Zabawa będzie, kurwa przednia będzie. Tak więc Call of Duty Modern Warfare, również kampania, weteran, bronie i tak dalej. Co my mamy dalej? Dalej mamy Assassin's Creed Odyssey. Assassin's Creed Odyssey, e, które no, gram może nie tyle co non-stop, ale na bieżąco. E, I tak naprawdę już zbliżam się, można powiedzieć, do końca maksowania e, ekwipunku te, tego legendarnego. Natomiast jeśli chodzi o, e, no, o biegłości i tak dalej, to jeszcze tam jest sporo, sporo e, czasu potrzebnego. No tak minimum, skoro z tego co przed chwilą niedawno robiłem zapis na chyba bodajże czterysta osiemdziesiąt godzin albo czterysta dziewięćdziesiąt godzin. No, jeszcze wszystkiego nie wymaksowałem, tak więc myślę, że pięćset dwadzieścia godzin i wszystko wymaksowane, przynajmniej te legendarne przedmioty będę miał. I wtedy będę zabierał się za E, tak naprawdę tylko i wyłącznie za zbieranie punktów doświadczenia i robienie biegłości. Ale gra na kanale się tak czy siak pojawi. Najpierw w podręcznikach broni, a później jako historię. Dalej. Dalej, co my tu mamy? Dalej, no to mamy tutaj Call of Duty Black Ops Cold War. Również do przejścia na weteranie i również na bieżąco też e, gram, maksuję bronię przynajmniej w trybie zombie, żeby tam wbić, wbić ten kamuflaż mroczny eter. Więc Call of Duty Black Ops Cold War będzie przeze mnie e, ogrywane. Dalej. Co my mamy dalej? Dalej mamy Tom Clancy's The Division dwa, które e, w, swo-, do, w swoim czasie do tej gry powrócę, żeby tam po prostu wymaksować, zebrać jakieś tam e, zestawy ekwipunku i tak dalej, jakieś tam bronie legendarne, chyba jedną mam legendarną, czy też egzotyczną, więc no tak naprawdę tylko i wyłącznie po to. No i ostatni tytuł, czyli Sniper Ghost Warrior Contracts, który oczywiście zamierzam e, wymaksować. Tam zrobiłem wszystkie kontrakty, odblokowałem wszystkie bronie, ale nie odblokowałem sobie wszystkich dodatków, umiejętności, tak więc to jeszcze e, jest, e, że tak powiem, przede mną. Ile to czasu zajmie, cholera zresztą wie, ale może tak czy siak na pewno z tej gry będą się pojawiać podręczniki broni oraz e, przejście z również samego tytułu, więc będzie, myślę, że fajnie. Tak więc, moi drodzy, jak zresztą widzicie, wrzesień oraz reszta e, roku będzie zarówno e, pod serii, e, pod filmami z serii po, e, Podręczniki Broni, czy to z Call of Duty Classic, czy Assassin's Creed chyba dwa. Zobaczymy jeszcze, czy, w ogóle, czy wyrobię się z klasykiem mm, w tym miesiącu, czy też nie. No i e, oczywiście będę zabierał się za kolejne e, tutaj tytuły, które przy, e, Wam przedstawiałem, żeby no, zro-, raz zrobić na sto procent, a dwa też przygotować się na późniejsze filmy na kanale. Co prawda może jeszcze w tym roku nie dojdziemy do Sniper Ghost Warrior Contracts, no kurwa. <laughs> Jeszcze przed nami je, może tak, tak naprawdę pokazanie wam pierwszej części Sniper Ghost Warrior, potem jest jeszcze dwójka, trójka, no i dopiero kont-, kontrakty, więc cóż, trochę czasu na pewno minie. To tyle. Dzięki serdeczne za uwagę, zapraszam do kolejnych materiałów i słyszymy oraz widzimy się na kanale. Trzymajcie się, pa pa.